Wicepremier Morawiecki pojechał do Londynu wczoraj i będzie dzisiaj rozmawiał z ważnymi ludźmi z Londynu, aby ci ważni ludzie z Londynu przenieśli jakąś część City londyńskiego do Warszawy.
Mhm.
To myśli pan, plan jest realistyczny? Czy to jednak Monty Python nadwiślański?
Panie redaktorze, no ostatnio, prawda, mieliśmy, znaczy tak, minister Morawiecki chwalił się tą fabryką Mercedesa. Ja wtedy wystosowałem interpelację w sprawie warunków, na jakich Mercedes ma tutaj otworzyć u nas fabrykę, dlatego że uważam, że firmy zagraniczne, międzynarodowe korporacje powinny mieć takie same zasady, jakie mają polskie przedsiębiorstwa, prawda? A dostają mnóstwo przywilejów.
No i też żywej gotówki dostają po prostu, nie? To...
I żywej gotówki, oczywiście. Wie pan, ja myślę, że to, co jest nazywane planem ministra Morawieckiego, to jest trochę taki zbiór pobożnych życzeń, tak naprawdę dosyć niebezpiecznych momentami. To znaczy, zamiast zająć się deregulacją, uproszczeniem podatków, uproszczeniem prawa gospodarczego, odciążeniem polskich małych i średnich przedsiębiorstw, które utrzymują rząd w bardzo dużym stopniu, to minister snuje wielkie wizje, prawda, postępu dronów i digitalizacji powszechnej. Nie wiem, czy pan wie, też złożyłem interpelację ostatnio dotyczącą tego, że Agencja Rozwoju Przemysłu powołała spółkę ARP Games, czyli państwo, rząd będzie teraz produkował gry komputerowe. Mogę się tylko domyślać, że oni myślą w ten sposób, że skoro polskie firmy doskonale sobie radzą, prawda, bez pomocy państwa, no to państwo też chciałoby coś uszczknąć, prawda, z tego tortu.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej TOK FM oraz w archiwum na stronie tokfm.pl/audycje.